Zobaczył i uwierzył. Święty Jan Ewangelista uwierzył w zmartwychwstanie Jezusa, zanim zobaczył Go zmartwychwstałego. I to niezwykłe odkrycie prawdy o zmartwychwstaniu Chrystusa apostoł opisał w swojej Ewangelii. Kiedy Maria Magdalena przyniosła apostołom wiadomość, że grób Jezusa jest pusty, Piotr i Jan, nie dowierzając, pobiegli na miejsce pochówku swego Pana, aby osobiście sprawdzić tę informację. Kiedy dotarli na miejsce i weszli do otwartego grobowca, zobaczyli leżące grobowe płótna, w których nie było już ciała. I właśnie wtedy, widząc kształt płócien grobowych, święty Jan pisze tak: ujrzał i uwierzył. Co skłoniło świętego Jana do tego, że nie widząc zmartwychwstałego Jezusa, uwierzył w Jego zmartwychwstanie? Jest wysoce prawdopodobne, że to Józef z Arymatei kupił kilkumetrowy zwój lnianego płótna, aby pogrzebać ciało Jezusa. Płótno to pocięto na ponad czterometrowy całun oraz długie opaski, otonija, użyte do obwiązania całunu z ciałem Jezusa. Przepisy żydowskie nakazywały, aby zmarły śmiercią gwałtowną został pogrzebany razem ze swoją krwią życia. To właśnie z tego powodu podczas zdejmowania ciała Jezusa z krzyża okryto jego twarz chustą, sudarionem, aby krew wydobywająca się z ust i nosa nie spadła na ziemię. I ten sudarion, tą chustę, zdjęto z twarzy Jezusa przed zawinięciem jego ciała w całun i położono go w grobie obok głowy zmarłego. Ponieważ zbliżał się dzień szabatu, Nikodem i Józef z Arymatei, jako dobrze znający prawo, nie obmyli i nie namaścili olejem ciała Jezusa, tylko zawinęli je w całun. Świadczy to o historycznej wiarygodności przekazu. Ciało Jezusa zostało zawinięte w długie, ponad czterometrowe płótno, całun, aby nikt nie mógł dotknąć zwłok ani rozlać krwi. Następnie całe ciało znajdujące się w całunie przewiązano opaskami. Podczas tych przygotowań ciała do złożenia w grobie wylano na zewnątrz i wewnątrz płócien dużą ilość wonności. Święty Jan pisze, że było to około sto funtów, czyli około trzydzieści dwa kilogramy mirry i aloesu.
z czego część została wylana na pogrzebową kamienną płytę i wykorzystana do namaszczenia ścian grobu. Po zakończeniu tych czynności ciało Jezusa, zawinięte w całun grobowy i obwiązane opaskami, przeniesiono do grobu i złożono je na ławie wykutej w skale. Na jego głowie położono drogocenną chustę z bisioru, na której Jezus zostawił w momencie zmartwychwstania odbicie swojej twarzy i która znajduje się dziś w Manoppello, a obok głowy złożono chustę sudarion, którą przyłożono do twarzy Jezusa podczas zdejmowania go z krzyża. Przed wejściem do grobu zatoczono duży kamień. I co zobaczyli apostołowie Piotr i Jan, gdy weszli do grobu pańskiego? Dlaczego widok całunu, które zawinięte było ciało Jezusa, dlaczego ten widok, kształt tych płócien przekonał świętego Jana o jego zmartwychwstaniu? Święty Jan pisze, że wszedł do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Płótno grobowe, całun, leżało nienaruszone, ale opadnięte, ponieważ w środku nie było już ciała. Natomiast opaski owijające całun z ciałem były zawiązane. Obok głowy leżał sudarion zwinięty na jednym miejscu. Kiedy święty Jan zobaczył nietknięte, ale w środku puste i dlatego spłaszczone płótna grobowe Jezusa z nierozwiązanymi opaskami, był to dla niego czytelny znak, że nikt ciała nie mógł wyjąć. Wniosek był więc oczywisty. Jezus zmartwychwstał. Tylko tajemnicze przejście ciała Jezusa ze śmierci do życia, w inny, ponadczasowy wymiar istnienia, wbrew wszelkim prawom fizyki, tłumaczy nienaruszony stan grobowych płócien, jaki zobaczyli apostołowie Piotr i Jan. Kształt całunu był dla świętego Jana czytelnym znakiem, że Jezus zmartwychwstał. I dlatego napisał w Ewangelii: ujrzał i uwierzył.